Myślę, że wynik na tablicy wyników, chociaż jedna dzisiaj nie działała, nie oddaje w pełni przebiegu meczu. Był to mecz bardzo wyrównany, na pewno ogromne emocje były na boisku, bo widzieliśmy, ile ten mecz waży, ile ten mecz znaczy. Tak naprawdę dla nas był to w tej chwili najważniejszy mecz w sezonie, aby dostać się do tego finału i pokonać PGE Skrę Bełchatów. Ale wytrzymaliśmy. Myślę, że w tych najważniejszych momentach w tym sezonie gramy na dobrym poziomie i to jest najważniejsze. Mamy nadzieję, że utrzymamy także podobny poziom gry i koncentracji w finałowych spotkaniach.
Wydaje mi się, że w Bełchatowie troszeczkę jednak w głowie nam siedział brak Zatiego i to, że nie byliśmy jeszcze do końca przekonani, jak to do końca będzie, czy Adi da radę i generalnie jaką będziemy mieli formę też w tej drugiej linii. Natomiast Adi udowodnił, że potrafi grać na wszystkich pozycjach, które wymagają bycia gdzieś tam z tyłu i bardzo dobrze poradził sobie z tą presją. I po pierwszym meczu, wiedząc to, że nie będzie żadnej dziury na boisku w tym meczu trzecim, po prostu byliśmy spokojniejsi, mogliśmy się skupić na grze.
Było ogromne ryzyko, bo mieliśmy swoje szanse w meczu wyjazdowym i liczyliśmy tam na zwycięstwo. Nie udało się. Drużyna z Bełchatowa zagrała świetne spotkanie, my zagraliśmy trochę słabiej, nie wykorzystaliśmy swoich szans. I wiedzieliśmy, że ten mecz dzisiejszy będzie decydujący i będzie miał ogromny ładunek emocjonalny, ale powtórzę się jeszcze raz, wytrzymaliśmy. Wytrzymaliśmy w tych najważniejszych momentach i myślę, że bardzo duże brawa dla Adriana Staszewskiego, bo on dzisiaj jest takim naszym cichym MVP. Nie wiem, czy to był jego drugi tak chyba mecz na libero w karierze, ale był niesamowity, był dzisiaj pewny, dawał nam spokój, bronił piłki, przyjmował piłki, był naprawdę zrobił wszystko to, czego oczekujemy zawsze od libero, czyli tą czarną robotę. Także bardzo się cieszymy, że on również zagrał dzisiaj świetne zawody.
Zagrywali trochę gorzej niż u siebie, chociaż też zagrywali bardzo dobrze. My potrafiliśmy te zagrywki utrzymać i nie dostawaliśmy aż tak dużo bezpośrednich asów i myślę, że to było jednym z kluczy do zwycięstwa. Natomiast wydaje mi się, że nie popełniliśmy też aż tak dużo błędów własnych, bo jednak jak graliśmy ten drugi mecz w Bełchatowie, to ilość popełnionych przez nas błędów była aż troszeczkę rażąca. Dzisiaj zagraliśmy akurat w tym elemencie zwykłe spotkanie, takie jak zawsze, i o wiele ciężej drużynie z Bełchatowa grało nam się, kiedy my nie popełnialiśmy tych błędów.
Na pewno mierzymy w złoty medal. Myślę, że przed sezonem mieliśmy założenia takie, aby grać o najwyższe cele. Zresztą jak co roku w Kędzierzynie ten klub ma ogromne ambicje i my chcemy te ambicje również w tym sezonie zrealizować. Choć wiemy, z kim przyjdzie nam się mierzyć w finale. Jastrzębski Węgiel to drużyna bardzo dobra, mająca też świetnych rezerwowych, tak naprawdę grająca całą czternastką. I ktokolwiek tam nie gra, gra świetnie. Także mamy nadzieję na świetne siatkarskie widowisko, na duże emocje. Szkoda, że nie będzie z nami kibiców, ale wiemy, że na pewno będą nas wspierać i oglądać.